Wino z kukurydzy? Sfermentowana kukurydza.
Ty! No, jak puszka kukurydzy, jak zostawisz i tak już zaczyna ten sobie tam fermencić.
No. Tęknąć. Ble.
Nie.
No, takim y, spryskiwaczem jakimś do szyb czy czym.
O! O Boże!
Tutaj nawet świeczka i dobry serial by nie, nie pomógł do tego wina.
Pienie jest. Bo to pijesz łyka i teraz tak... Yy, yy.
No, od razu cię wygina. Cześć kochani, witamy dzisiaj serdecznie na teście win z Lidla do dwudziestu złotych. Ze mną jest jak zwykle Kamila. Nie spodziewałam się tego, Kamila.
<laughs> Znowu staram się pomyśleć nad czymś nowym, nie?
<laughs> Znowu ty. Tak, zobaczymy, czy te wina są dobre, czy są niedobre, czy będą nam smakowały mimo swojej ceny. Choć i tak to są drogie wina. <laughs> To dwadzieścia złotych to już nie są przelewki. Także no, zaczynamy.
To już jest średnia półka.
To już jest średnia półka dla nas.
<laughs> A wysoka to trzydzieści?
To już nie fresko.
I na tym jest koniec.
trzydzieści pięć. I na tym się kończy.
Więcej nie dam.
O, zimny kieliszek.
Ja, mi tu już coś zaczyna zawiewać jakąś, jakimś siarczanem. Ty, wiesz czemu mi zawiewa? Przez ten wiatrak. Ty mi zawiewa za zapach tego wina. Bo tu mamy wiatraczek taki.
Bo jest strasznie gorąco.
A już, ma, już masz w ręce... O, serio zimny ten. Już wąchasz?
Mm, dobra, łykam, bo ja już wącham.
O, ale śmierdziucha trochę.
To na mnie nie śmierdziucha.
Fuj.
Ble.
Niedobre.
Nie za dobre.
W mojej ocenie jest niedobre.
Takie...
Nie powiem wam, jakie tam są bukiety, ale...
Ma jakiś posmak. Jakieś śliwki.
Gdzie ty tam śliwkę wyczułeś? Ja tylko wyczułem, że niedobre.
Nie wiem, no ja wyczułam.
<laughs>
<laughs>
Moje słownictwo się na tym kończy, nie? I moja wypowiedź. Niedobre.
Mm.
<laughs> Ja robię zagochę.
Nie, ma taki smak. Ma jakiś posmak. Ma taki posmak.
Ja widzę, że ty próbujesz coś powiedzieć. Jak to powiedzieć, żeby wyjść, że się znamy? <laughs> Ma taki posmak.
Nie, bo to ma jakiś posmak, ale nie wiem jaki jeszcze.
<laughs> Razy cztery już.
Ma posmak. Niesmaczny. Żeby to lepiej ująć, ma to smak
<laughs> Ma posmak.
W tej gradacji tego wina.
tej gradacji tego wina. Wyczuwam nuty, nie powiem czego. <laughs> Dla mnie takie dwa na dziesięć. <laughs>
Tak krążyła, tak krążyła, żeby powiedzieć, że jest dwa na dziesięć i Jezus Maria, to było piękne, nie? Lepiej się tego nie dało zrobić.
Tak. Wino białe, wytrawne, produkt z Republiki Południowej jednak Afryki. Koniec tłumaczenia na polski. Generalnie to jest niesmaczne. Ja bym tego nie kupiła z racji tego, iż jego cena jest
czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
to za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć naprawdę można kupić smaczne wino, które y, nie ma nuty nie wiadomo czego.
Łe, to za dużo. Mm. No, nasze kubki smakowe powiedział, że jest niedobre.
Niedobre. Ja bym tego nie kupowała.
No nie. I za piętnaście złotych?
Za czter... Za piętnaście złotych naprawdę można kupić dobre wino. Znaczy w sensie smaczne wino, czy dobre wino to nie wiem, ale smaczne wino można kupić za piętnaście złotych, więc tutaj to raczej u mnie tak średnio.
To ten. Uuu.
A to daję płatkami kukurydzianymi.
Co to? No właśnie, szukam słowa.
Takie cornflakesy.
Można zrobić wino z cornflakesów?
A wino z kukurydzy? Sfermentowana kukurydza.
Ty! No, jak puszka kukurydzy, jak zostawisz i tak już zaczyna ten, sobie tam fermencić.
No. Tęknąć. Ja czuję kukurydzę.
Jak zostaje tam z tyłu lodówki, nie? W tej puszce, tak u, u, czekasz, aż ją zużyjesz, nigdy jej nie zużywasz, nie?
Tak, nigdy jej nie zużywasz i ona już jak spleśnieje, to wyrzucasz, nie?
I ona już tak śmier...
I to jest tak. Albo nie pleśnieje, zależy, czy ma konserwanty.
No. Ale ty, że kukurydzą? Dobra, próbuję.
No. E.
Jakieś one wszystkie wodne, jakieś takie.
Niedobre takie. My już smaku nie mamy, stara. <laughs> To już ten czas, że my to już po nas.
Ja...
Dalej czuję kukurydzę. W smaku też czuję kukurydzę.
No, ale to jest smaczniejsze niż tamte.
Mm-mm.
Nie jest takie cierpkie. Tamto to zostało taki, taki, taki cierpki posmak.
No tutaj nie zostaje na języku ten posmak takiego yy, starego jabłka, ale nie drapie, ale ja czuję kukurydzę i nie wiem, czy mnie to nie odrzuca.
I nie drapie po gardle. Mnie przynajmniej. Mnie nie drapie.
To ja jednak nie z kukurydzy, a z winogron.
Chyba te wszystkie te Chardonnay to będą winogronowe. Tak mi się wydaje.
Produkt chilijski. Tyle mamy napisane.
Jakaś mysz. Ty, to może jednak była kukurydza.
Może z myszy. Może z myszy. Może, może i była kukurydza.
A, a to był jakiś szynszyl, szynszyl, szynszyl?
No one jedzą kukurydzę.
No.
Takie trochę...
Więc albo to z szynszyla jest zrobione i te winogrona są na przykrywkę
I ten szynszyl jadł kukurydzę.
i dlatego zawaliło kukurydzą.
I dlatego daje kukurydzą.
Ale było lepsze niż tamte moim zdaniem.
No nie było takie cierpkie, więc bardziej do wypicia z kostkami lodu, dużo kostek lodu i to wino mogłoby wjechać w gorący dzień.
No. Ej, i zobacz, jaka jest głęboka dziurka.
Głęboka dziurka.
No.
Dalej nie wiemy, czy to mit, czy nie, ale będziemy się tym sugerować, bo tak.
<laughs> Bo tak słyszeliśmy.
Bo tak słyszałyśmy.
No to na razie, a w ogóle, a jaka cena?
Rzadko kiedy...
piętnaście dwadzieścia dziewięć.
No,
No, ale wali wam powiem.
Tak? Oho, to będzie najtańsze.
no takim y, spryskiwaczem jakimś do szyb, czy czym.
O! O Boże. Spirytem jakimś wali, a nie.
Jakimś, no...
Takim mocnym.
No bo płyny do, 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 do mycia to też mają alkohol, nie?
To będzie pewnie... To będzie pewnie z tym cierpkim posmakiem.
Tak, to będzie cierpki posmak i to będzie najtańsze wino. O Boże. O panie. To jest to wino cierpkie.
Eee, to jest to niedobre. To jest to, które mówi do mnie nie.
Ale to...
Kwaśno, cierpkie, zgagiczne, wytwarzające zgagę.
O.
Jak ktoś cierpi na zgagę, to niech tego nie kupuje.
Dużo jakiejś siarki i takiego taniego alkoholu i zabarwione jakimś tam winem, nie?
Jak już jest, to już wypiję, <laughs> ale...
Ale no to jest jakieś ostateczności i piłbyś, ale cierpiałbyś za, za...
Ale to jest... Jakbym poszła w gości i ktoś by mnie poczęstował tymi winami, no to bym się napiła tego wina z grzeczności, z kultury osobistej, ale czy bym nie kupiła, żeby się nim zachwycać w domu, w swoim zaciszu, to nie.
Z kultury osobistej. Nie, bo to cierpienie jest.
Tutaj nawet świeczka i dobry serial by nie, nie pomógł do tego wina.
Bo to pijesz łyka i teraz tak... Yy, yy.
No od razu cię wygina. I ściągam tę opaskę, bo mi gorąco.
Bo to i cierpkie, i niedobre. No nie, nie, nie.
Yy, bo by...
To będzie tanie wino, bo ma za tą zakrętkę i do tego było paskudne. Uff, Jezu, jakie niedobre. Boże, jak to... Tropikalne, to niby smakuje jak um, tropikalne owoce i cytrusy. Noż chyba nie.
Nie, to smakuje jak spirytus.
Nie.
Ja bym obstawiała jakieś dwanaście złotych.
Wali alkoholem. O, myślę, że więcej, bo to będzie deluxe. Dwie dychy.
A, jak deluxe to deluxe.
Dwie dychy.
Chyba to siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Szczególnie.
Dobra, proszę, żeby to było w końcu dobre, bo chciałabym się napić tej lampki. O, tu coś już.
No, jakimiś kwiatuszkami.
No wiem, że ładnie pachnie.
No. Tu jakiegoś owocka, jakiegoś kwiatuszka wyczuwam.
Ja kwiatuszki czuję.
No, ja spróbuję. Ale powiedziałam dużo razy no.
No, mm, o.
No. O.
O.
No.
Oho. Oho.
Mhm.
<laughs> Musimy...
Mhm. Nie będzie moim przyjacielem to wino.
Program niemy, nie?
<laughs> Gochę od Magicala do tłumaczenia powinniśmy zatrudnić, ona by tam nam...
<laughs> Gocha już więcej mówi niż my, nie?
No, Gocha tak.
Mm, no. Mm.
Ale powiem Wam szczerze, że to wino jest y, dalej niedobre.
<laughs> Mm.
Nie jest najgorsze.
Ja już za drugim łykiem to już tak lepiej się zrobiło.
I tak, po, później wchodzi, ale
Spróbuj jeszcze raz. Ale drapie, jest takie cierpkie i czuć na gardełku, że jak...
dla mnie takie trochę gorzkawe jakieś.
A pachniało kwiatem, co?
Pachniało kwiatem, a ja nie lubię goryczy żadnej nigdzie. Nie lubię, po prostu gorzki smak mnie odrzuca.
No.
Ale no nie jest najgorsze z tych wszystkich win.
Które właśnie dzisiaj spróbowałyśmy.
No ja też bym na pewno nie dała na koniec, bo pierwsze ładnie, ładnie pachniało.
Bo przynajmniej pachniało.
No dobra, a jaka jest cena tego wina?
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
O Boże święty! Strasznie dużo jak na takie niedobre wina.
To nie jest jakieś wybitnie dobre wino i jeśli siedzimy z przyjaciółką na posiadówce, no to niekoniecznie.
O nie. Cena nie jest adekwatna do tej jakości, tutaj powiem Ci.
Mhm.
One powinny być wszystkie do dychy.
Bo to z winnicy Lidla.
No to takie gadanie.
Może kaca nie ma.
Mm. Właśnie mi się wydaje, że po takich winach byłby taki kac, one jakieś mają tyle siarczanu i są takie kwaśne i takie mm, alkoholowe.
Głowa by mnie bolała.
Takie nie...
Jak alkohol smakują.
Ale nie, no, że czujesz, bo masz czasami winko, że tak nie, nie czuj tego alkoholu, tak, że to jest przyjemne do picia, a to wszystko jest takie, nie wiem, jakieś nafaszerowane.
No chyba że ktoś lubi tak w gara sobie dać takiego, żeby czuć, że paliło.
Żeby czuć i żeby bolało, żeby cierpieć przy piciu. Bo niektórzy lubią cierpieć.
Cierpieć, tak, że jak pijesz i cierpisz, to wtedy czujesz, że pijesz i ma to sens.
Ma to sens.
No to wtedy tak, ale jeśli ktoś nie lubi tak cierpieć pijąc wino, tylko lubi jak jest to wino przyjemne, to wtedy polecam inne wino.
Przyjemne i dobre. O Boże, kukurydzą, to szynszyl!
O, albo...
To ten szynszyl, to jego brat! Szczur. O Boże, to jest ta kukurydza. O, o Jezu. Naprawdę, to niedobrze mi.
O, jakie paskudne! O, ho, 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 pani!
Ej, czemu nie?
To nie, to odpada, fu, drapie w gardle, zostało na języku.
Nie drapie w gardle.
A idź ty, a idź, najgorsze, najgorsze.
To jest rodzina szynszylowatych, na pewno, bo zapach jest ten sam, tej samej kukurydzy, ale nie drapie tak mocno pewnie.
Nie, najgorsze wino chyba dla mnie.
Tak? Nie.
Mhm. Musiałabym porównać z tym najgorszym, co było najgorsze i zobaczyć, które jest jeszcze gorsze od, od tego najgorszego.
Coś tam czuł takiego, wiecie, smak wytrawnego wina, ale to nie jest jakieś takie drapiące, drapiące.
Ściągam tę opaskę.
Szynszyl, nie? Kapibara!
<laughs>
Kapibara!
Z rodziny szczurowatych, kurde.
Kapibara!
To dla Dave'a.
<laughs> Na urodziny.
<laughs> Te urodziny.
Na ósme.
Mati za tydzień otwiera.
Co ty gadasz, że z kapibarą jest? Ty, oni wiedzieli, że to z kapibara jest chyba w trendzie.
No.
Chociaż wtedy jeszcze nie było w dwa tysiące...
I ja bym kupiła to wino ze względu na tą kapibarę, ale jest bardzo niedobre. To wino jest nie do wypicia.
Nie, nie było takie niedobre.
Było ba- śmierdzi jak gnojówa.
No spróbuj jeszcze raz.
No ale Kamila ewidentnie pięć punktów, bo od razu po zapachu poznała kukurydzę.
Teraz, że z kapibarą to...
Ja od razu poznałam tą kukurydzę, ale nie było... Te było lepsze niż te z, ze szynszylem, bo...
Nie, szynszyl jest lepszy.
No co ty?
A to jest... To jeszcze bardziej daje kukurydzą.
Nie.
To ma taki intensywny, jakiś dziwny smak, który mi po prostu nie podchodzi i nie przychodzi do mnie z tym winem. Nie kupuj kapibary, jak będziesz do mnie szła.
A jeszcze kapi...
Ja dzisiaj, dzisiaj wyjdę z tego...
Plus pięć za kapibarę, nie?
Dzisiaj wyjdę z tego odcinka bardzo trzeźwa, bo mi po prostu żadne wino nie smakowało. Nie umiem ich sklasyfikować. A tutaj to po prostu jakaś gorzelnia, jakieś takie nie za dobre. Ja jestem oburzona i w ogóle dwa na dziesięć.
Dwa na dziesięć.
I generalnie nie wiem, które dać jako najgorsze, bo chyba kapibara u mnie yy, przekreśliła wszystko.
Nie, Szynszyl nie był najgorszy.
Więc będą pewnie dwa najgorsze, jedno najgorsze dla Kamili, a drugie najgorsze dla mnie.
Ten był najgorszy. Cięciem Black był chyba najgorszy.
Kapibara w ogóle dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jezus Maria, zawału bym dostała przy kasie. Chyba miała zapłacić dwadzieścia złotych za takie niedobre wino. O, to pachnie ładnie.
Mhm.
Dobra, w końcu się stara napijemy.
No chyba.
O. Hmm. Zaczynało się dobrze, ale skończyło się dziwnie.
Dziwnie.
Tak.
Nie umiem.
Co to za taki posmak dziwny na końcu?
Też to czujesz?
Mhm. Tutaj jakieś owoce, owoce, owoce i potem na końcu jest taki...
Wszystkie mają posmaki. Bo pachnie dobrze. Jakby to wąchać, a nie pić.
Ale nawet ten pie- pierwsze wrażenie jest takie dość przyjemne i nagle się tak odcina i nagle jest taki dziwny smak.
I cierpkie takie.
Taki, że jesteś trochę w szoku, bo było dobrze i nagle yy, nie wiesz, co się stało.
Nie.
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak wygląda mój ranking y, win z Lidla, czyli mamy to za y, chyba najdroższe, nie? Czy dwie dychy? Potem mamy y, kapibarkę, chociaż kapibara też była droga.
Też dwie dychy.
Potem mamy to półwytrawne, ale też nie było jakieś turbo smaczne. Potem jest szynszyl, to było paskudne, a to było najbardziej paskudne ze wszystkich. Waliło tanim jakimś etanolem i to było bardzo nieprzyjemne. A ty, Aniu, jakbyś ustawiła swoje...
No ja bym ustawiła to podobnie, jednak to nie jest kapibara. Yy, Kapibarę bym dała yy,
No to podobnie, podobnie. Ty zamieniłaś tylko, po, podsunęłaś troszeczkę.
podobnie, tylko mi zamieniłam tylko kapibarę, tak.
Moim zdaniem ten odcinek y, zostaje teraz zakończony.
Nie napiłyśmy się.
Jest mi smutno i źle, bo miało być śmiesznie i fajnie, miało bujać, a wyszło, że to jest wszystko niesmaczne.
I nie buja.
Nie buja i jesteśmy złe. I teraz musimy zrobić test Prosecco, moi drodzy.
Mhm. Uuu.
Zapraszamy i żegnamy.
Bye.